Cześć, jestem Anna Stańczak i zapraszam Was na cykl programów z Galerią Wisła. W dzisiejszych czasach galerie handlowe to jedne z najpopularniejszych miejsc zakupowych. Z myślą o miłośnikach zakupów powstał cykl programów, w których pokażemy trendy modowe, jak dobrać strój na każdą okazję oraz jak cieszyć się z zakupami bez wyrzutów sumienia. Przekonaj się, że zakupy w Galerii Handlowej Wisła to nie tylko przyjemność, ale sposób na poznanie nowych osób oraz spędzenie czasu z rodziną i przyjaciółmi. Moda stała się nierozerwalną częścią naszego życia. Wszyscy chcemy wyglądać modnie i stylowo. Dlatego dzisiaj zapraszam Was do Wisła Boutique. Jest ze mną pani Regina Kłodawska, właścicielka butiku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Maj, piękny miesiąc. Jakie trendy i kolory królują właśnie w tym sezonie?
Myślę, że projektanci jak co roku oczywiście prześcigają się i ci światowi, i ci na polskich scenach prześcigają się w tym, żeby coś innego, coś nowego i coś oczywiście oryginalnego wymyśleć. E, moim zdaniem wszystko jest piękne, to co nam pasuje. Tak mi się wydaje, że człowiek powinien, kobieta szczególnie, dopasować do sylwetki, do typu urody i tego, co tak naprawdę lubi i w czym się dobrze czuje. Natomiast projektanci w tym roku e, oczywiście stawiają na mocne kolory, połączenia mocnych kolorów, takie na przykład jak amarant z limonką, fuksja z pomarańczą i to jest naprawdę mocne stylizacje, ale bardzo, bardzo dobrze wyglądające przy każdym chyba typie urody, tylko trzeba właśnie dobrać do swojego stylu i tego, co się lubi.
Dobrze, to sprawdźmy w takim razie, czy znajdziemy stylizację idealną dla mnie.
To jest sukieneczka naszego polskiego producenta, firmy Emo. Bardzo dobrej jakości materiał, bardzo delikatny, wręcz szlachetny, taki ma odcień, lekko się świeci i oczywiście na różne stylizacje. Można iść tym na, nawet na wesele, na przyjęcie komunijne, gdzie możemy grzecznie, ładnie tutaj zasłonić ramiona, ale też można na swobodnie, czyli odsłonić lekko ramiona i założyć sandały albo trampki i iść na plażę albo na jakąś imprezę w tle.
Kurtka jeansowa do tego, tak pomyślałam, że będzie naprawdę dobrze wyglądała.
Tak, tak. Styl lekko boho, no bo to jest taki właśnie swobodny, luźny. Jak się Pani w tym czuje?
Właśnie ona jest bardzo, bardzo wygodna i jest naprawdę lekka i przewiewna, więc od razu sobie wymyśliłam, wyobraziłam wszystkie te imprezy, gdzie nieraz jest gorąco i duszno, a to będzie fajne.
Zdecydowanie. Tak. Tutaj mamy kolejną stylizację. To już jest taka bardziej na uroczystości rodzinne. Może być na ślub, może być również użyta jako suknia ślubna, bo jest przepiękna.
Zjawiskowa, naprawdę.
Tak, To jest rzeczywiście ręczna robota, tiul dobrej jakości, te koraliki przypominające cekin koraliki Swarovskiego, ale naprawdę uszycie, wykonanie jest najwyższej jakości. Można założyć jako gość, ale jeszcze jako panna, panna młoda jak najbardziej. Tutaj mamy taką bardziej swobodną stylizację, ale jednocześnie elegancką. To można założyć na komunię, można założyć nawet do pracy, mimo że kolor jest taki intensywny, ale naprawdę dobrze wygląda i będzie pasował do większości sylwetek.
Mam wrażenie, że w ogóle w tym sezonie te e, kombinezony, te marynarki w ogóle królują.
Królują, tak, i myślę, że będą zawsze królować, bo to jest dokładnie klasyka i takie dziesięć rzeczy, które powinniśmy mieć w szafie, to między innymi jedną z nich jest garnitur.
Mhm. Klasyka.
Dobrze skrojony garnitur, dobrej jakości marynarka.
E, więc tak naprawdę każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Nie tylko pani, która szuka eleganckiej sukienki na różne okazje, ale również na, na sportowo.
Na sportowo i podkreślam dobrej jakości, bo to jest u nas przede wszystkim, tak? Dobre materiały, dobre uszycie i dobra jakość produktu, który rzeczywiście sam się obroni. Także zapraszam.
Tak, jakość zawsze się obroni.
Tak.
Zapraszamy.